Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy poniedziałek, 12 już wybiła, także zaczynamy nasz live. Dajcie znać na czacie na samym początku, oprócz przybicia łapki w górę oczywiście, czy widać, czy słychać. Napiszcie, czy jest ok. Ja pomalutku startuję. Zaczynamy oczywiście od slajdu o ryzyku. Pamiętajcie, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny. Nie są to żadne porady czy rekomendacje inwestycyjne. Pamiętajcie, że jutro bardzo ważne spotkanie, strategia Fibonacciego, czyli nowa odsłona rzeczy, które gdzieś tam piszemy, korzystamy, nowa platforma, nowe wskaźniki. Jutro będę o tym mówił już, jak to połączyć, tak będę chciał na żywym rynku, jako kontynuacja tych naszych spotkań poprzednich, które miały miejsce 2-3 tygodnie temu, tak zgodnie z zapowiedziami, że w czerwcu będę chciał zobaczyć, jak na żywo te nasze narzędzia pracują. Jutro je będę pokazywał. Pamiętajcie, w każdy wtorek o godzinie 18 takie spotkania edukacyjne są i narzędzie Macie dostępne pod tym linkiem, jak i oczywiście zapis na to jutrzejsze spotkanie. Dajcie znać, czy doszło, no a ja przechodzę już do złota. Według mnie nowy dołek na złocie jest bardzo prawdopodobny, bo tutaj należy zwrócić uwagę na to, gdzie jesteśmy względem poziomów Fibonacciego. Proszę zobaczyć, że te ostatnie poziomy, mowa o 61, które zawsze jest bardzo dobrym wsparciem, zostało gładko przebite względem całej tej fali wzrostowej. To jest dla mnie pierwsza informacja, zobaczcie, reakcji nie było żadnej. Nie ma zgodności, podaż jest bardzo duża, no więc rynek prawdopodobnie tutaj kieruje się na pierwszy poziom zewnętrzny, tym mierzeniem zewnętrznym jest 127,2, 1917, 18, te rejony. Tutaj oczywiście może być chwilowa reakcja, więc też jakby pokazuje, żebyśmy się nie zdziwili, że jakieś tam podbicie rynek próbuje tego wsparcia, no bo jakby nie było na tym wsparciu jesteśmy, próbuje bronić na przykład do pierwszego ZZB. Tutaj pierwszym ZZB, no myślę, że te dołki są na tyle ważne, nawet już tutaj począwszy od tych wcześniejszych, że należy je uwzględnić. Zwróćcie uwagę, że jest ten ZZB na 1950-51, prawda, czyli możliwe położenie punktu C, reakcja na fali BC i ta fala CD właśnie wypełniająca cały setup. Zgodnie z wolumenem, bo wolumen jest podażowy, a więc jest to dla mnie informacja, że te spadki, czy też fala spadkowa CD, no po prostu jest przed nami. Jeżeli chodzi o ropę WTI, tutaj na ropie bardzo ładne, zwróćcie uwagę, ładna realizacja, pokażę na H1, bo tutaj musimy zobaczyć, co rynek na ropie zaczyna realizować. Według mnie dalej wzrosty, natomiast troszeczkę z niższych poziomów. Tutaj mam na myśli m.in. zygzaka na B, B, C i CD. Mam na myśli mierzenie ostatniej fali 61, tutaj od ostatniego tego dołka. To wszystko wypada bardzo ciekawie. No i mam na myśli układ harmoniczny, prawda, bo to jest ten poziom, który w tym momencie według mnie na ropie jest najważniejszy, tak z technicznego punktu widzenia, czyli położenie punktu D, tak? Tu mamy X, A, B, B, C i punkt D na 7, 8, 6 i to wsparcie, czyli ta linia zielona technicznie jest najważniejsza, 71,02, tutaj wewnętrzna symetria fal, jak widzimy, czyli FS100, no i układ harmoniczny Leonarda, ta formacja naszego autorstwa z wewnętrzną symetrią połączona z ZZB, no i widzimy okrągły poziom, więc technicznie naprawdę na ropie wygląda to fajnie, ten dołek według mnie jest przed nami. Jeżeli chodzi o Bitcoina, tutaj widzę, domagacie się, Łukasz, co dalej na BTC, no rzućmy okiem, tutaj korekta gdzieś tam realizuje prawdopodobnie układ harmoniczny, nawet też taki jest tytuł dzisiejszego odcinka, czyli troszeczkę głębiej możemy zejść faktycznie przy tych wolumenach, bo popytu nie widać, więc jakby kolejny taki setup, gdzie ewentualne zejście troszeczkę niżej może nastąpić, to jest położenie, zobaczcie, punktu D, no i ewentualne zaatakowanie jeszcze raz tych dołków z 12 maja. To są te rejony, to jest punkt D, D okolice 26 100, 26 200, czyli zakończenie całej tej formacji. Ona się może budować. Faktycznie ta fala CD spadkowa Na naszych oczach jest duże prawdopodobieństwo, że się po prostu wypełnia. No i tyle. Przechodzimy dalej, słuchajcie, przechodzimy już do indeksów. Dajcie znać w ogóle, czy zapisaliście się na jutrzejsze spotkanie, bo żeby nie było sytuacji, że znowu braknie miejsc. Mam nadzieję, że wszyscy się zapisali, a jeżeli jeszcze nie, no to macie zaproszenie, informacje o wszystkim na czacie, także dajcie proszę znać. Przechodzimy dalej, przechodzimy już do... Może od Nasdaqa zaczniemy. Może zaczniemy od Nasdaqa, tu mamy H1. Tu mamy H1, już Wam pokazuję, o właśnie, no i wygląda to też dobrze. Mierzenie jest całej tej fali, tutaj w ogóle taka lokalna harmonia może powstać, znaczy lokalna, tak, z H1 to już nie taka lokalna, natomiast bardziej mi chodziło o to, że w ostatnim wycinku falowym to bierzemy pod uwagę, czyli tutaj zobaczcie XA, AB to podbicie, no i tutaj taka 50, no to jest taki, dlatego powiedziałem lokalny, bo on jest w miarę ciasny ten układ, natomiast ta precyzja faktycznie jest, tutaj ten klasy 50 z FS100, więc jakby nie było, ta korekta prosta B równa się CD znajduje się no, dokładnie tutaj, prawie z same czwórki, tak, 14, 4, 4, 4, więc łatwy poziom do zapamiętania. Co ciekawe, tu mamy też taki wewnętrzny, zobaczcie, układ harmoniczny, tak, z X-em na dole, punkt A, A, B, B, C i punkt D tutaj, prawda? Czyli mamy taką wewnętrzną harmonię jako dodatkowe potwierdzenie FS100 i 50, więc faktycznie tutaj też miejsca na spadki troszeczkę na Nasdaqu mamy. Podobnie na DAX-ie, zwróćcie uwagę, że rynek reaguje cały czas, jakby ten poziom 61 jest widoczny, może z tego powstać układ harmoniczny, więc to też dla mnie jest bardzo ważna informacja, czyli mamy XA, AB, BC, te spadki mogą być, wcale nie muszą być duże, to może być na zasadzie jednej, dwóch, może trzech świec, tak? No i potem podbicie wypełniające cały setup, cały układ harmoniczny, 16 217 punktów. To mówię tak w dalszej perspektywie, dlatego żeby pamiętać o zgodności, no bo zgodność z wolumenem jest, czyli ta fala CD, a więc sam układ harmoniczny nie może być jeszcze wyżej, może być wypełniony aż do tych poziomów, tak? 16 218, 219 punktów. Tam mniej więcej to wszystko wypada. WIG20, zgodnie z tym, co mówiłem ostatnio, czyli tutaj to mierzenie na ostatnim tym ruchu od punktu A do D tego układu harmonicznego pokazuje mi zależność pierwszego ataku, tak? A zależność pierwszego ataku polega na tym, że tu bardziej już statystyka wchodzi w grę, że jeżeli przebijamy ostatni wewnętrzny, to idziemy na pierwszy poziom zewnętrzny, prawda? I w tym momencie ten pierwszy zewnętrzny, czyli 127,2 FIBO, jest mocnym oporem technicznym 2077, docelowo potem wyżej 2125. Generalnie obserwować należy te dwa mierzenia zewnętrzne, prawda? Bo w mojej ocenie setup jest wypełniany i rynek dąży do tych zewnętrznych mierzeń. Przechodzimy do walut. USD PLN wybronił, no tak naprawdę wybronił to, co miał wybronić, nie? Jedyne, co troszkę mi nie pasuje, tutaj nawet dobierałem pozycję, ale no, nie pasuje mi to, że Popyt jest słaby, wolumenu praktycznie nie ma, ta podaż się gdzieś tam utrzymuje, co prawda mało, mało, bo mało, tak, ale ten popyt jest widoczny, gdzieś tam się zaczyna aktywować, natomiast może być, pamiętajmy, ponowne zejście, no i tutaj będzie moment prawdy, tak, bo jeżeli rynek spróbuje przetestować, czyli jeszcze jedno wejście w okolice 4,1770, 17,60 zrobi, no i będzie to na dywergencji, na wolumenie skumulowanym, to jest dla mnie informacja, że jest to okazja, prawda, czyli wyjście, czy zrobienie delikatnego nowego dołka na malejącym wolumenie skumulowanym. To są takie, wiecie, setupy łączone, ale bardzo ważne, więc na to na dolarze czekam. Jeżeli chodzi o euro-dolara, tutaj nic takiego nie widzę, chociaż jest tutaj układ 1 do 1, możliwa korekta A, B, B, C i C, D. No coś takiego, ewentualne podbicie w tę strefę. Ja o niej mówiłem w zeszłym tygodniu, ona jest oczywiście ważna, to było mówione odnośnie stref popytu i podaży i ta strefa podażowa leży sobie tutaj na eurodolarze, no w tych okolicach 1,0830, 1,0840 bardziej. Możliwy ruch mierzony, prawda? Czyli z punktem A, B, C i D, ale nie ma wolumenu jeszcze, więc tego popytu na chwilę obecną tutaj nie widzimy, ale jeżeli by się uaktywnił, to ruch mierzony właśnie z dojściem do FS100 wypełniającym setup może być. No tutaj bardzo ładna reakcja na funcie, co spodziewaliśmy się, bo mówiłem nawet o tym, że ten układ harmoniczny od punktu B będzie się realizował częściowo, no i tu widzimy jakby pierwszą część tego układu, X, A, B, B, C i punkt D wyżej, prawda, więc na to czekamy, 1,26. No ale nic tutaj nie widzę poza tym, prawda? Więc tutaj to wsparcie jest, no jakby nie było, jest nie jedno, a jest ich kilka, prawda? Tu mamy wsparcie, tu mamy wsparcie, no i rynek od tych miejsc może wypełniać cały układ, no i gdzieś tam dążyć do 1,26. Gaz ziemny na zakończenie, moi drodzy, tutaj mamy jakieś odbicie, reakcja, natomiast pamiętajmy, że jest to setup bardzo, bardzo lokalny. W tym momencie pamiętajmy o zasadzie pierwszego ZZB, właściwie tu mamy dwa takie układy ZZB, oba ważne, więc oba pokażę. To są takie zasięgi odnośnie wzrostów na gazie ziemnym. Tu mamy położenie punktu B tego układu, więc to też jest bardzo ważne dla mnie. Natomiast to są takie lokalne opory 2,25, tak, dobrze odczytuję, 2,25 i 2,30, tak to technicznie wygląda. Pamiętajmy, że jutro na godzinie 18 bardzo ważne spotkanie, nowa strategia Fibonacciego już na żywym rynku z użyciem tych nowych narzędzi, nowej platformy. Będę chciał pokazać, jak to wszystko pracuje. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia Wam życzę. Powodzonka na cały tydzień. Trzymajcie się, cześć.